Cześć, witam. Człowiek zagrowany, muzułmanin, kapo, sztubowy, stare i nowe numery. No to są wyrażenia, które znamy wszyscy. Pochodzą one ze stworzonego przez Tadeusza Borowskiego i uzupełnionego na podstawie jego opowiadań. Opowiadań oświęcimskich, które no, są lekturą, zawsze były i mam nadzieję, że będą lekturą w szkole średniej, albowiem no, są w mistrzowski sposób autor przedstawił temat obozu koncentracyjnego, obozu w Auschwitz-Brzezince, którego był więźniem. Ten obraz z punktu widzenia obserwatora jest pozbawiony emocji, można powiedzieć, że jest nawet chłodny, ale dlatego prawdziwy. Tadeusz Borowski pisał też wiersze i przy okazji omawiania opowiadań czytam młodzieży taki fragment z wiersza pod tytułem Pieśń. Zostanie po nas złom żelazny i głuchy, drwiący śmiech pokoleń. Swoiste memento dla tych, którzy wraz z nim doznali tragedii obozów wszelkich, koncentracyjnych, obozów niemieckich, a także dla ich biografii, również dla biografii Tadeusza Borowskiego. Bo oto ukazała się nowa biografia Tadeusza Borowskiego, napisana przez Martę Byczkowską-Nowak. Nieocalony, biografia Tadeusz Borowski. Coraz częściej widzę ją na BookTubie, że booktuberzy kupują i zamierzają ją omówić. Ja uważam, że jest to książka rewelacyjna. Dla mnie rewelacyjna, która znam twórczość Borowskiego, a także poprzednią jego biografię, napisaną 50 lat temu przez Tadeusza Drewnowskiego pod tytułem Ucieczka z Kamiennego świata. 50 lat temu Ucieczka z Kamiennego świata. Ta biografia, właściwie autor, jakby to powiedzieć, skupia się na analizie twórczości Borowskiego, czyli na Pożegnaniu z Marią i Kamienny świat. Mówi też o jego wierszach. Jest to więc taka bardziej polonistyczna biografia, ale też nie unika faktów biograficznych.
Do tej pory to była dla mnie wyrocznia, jeżeli chodzi o twórczość i biografię Tadeusza Borowskiego. Nie mówię, że teraz zmieniłam zdanie po przeczytaniu tej, ale tutaj to jest nowe i świeże spojrzenie na Borowskiego jako człowieka, jako pisarza. O, co mogę powiedzieć? No, jest to chronologiczne omówienie biografii Borowskiego. Dzieciństwo, młodość, wojna. No i to tragiczne wydarzenie z 1951 roku, kiedy popełnił on samobójstwo, odkręcając gaz w swoim mieszkaniu. Młodzież zawsze pyta, dlaczego? Przecież wszystko w jego życiu zaczęło się układać. 6 lat po wojnie miał mieszkanie, jego książki były wydawane, jeździł na sympozja, a w szpitalu położniczym w Warszawie właśnie leżała jego żona, ukochana Maria z córeczką Małgorzatą. I nic nie stało na przeszkodzie, żeby to życie wreszcie się ułożyło. Wreszcie, żeby zaznał szczęścia, spokoju, tego, o czym przez lata wojenne marzył. No i wtedy ja odpowiadałam, że tak by się mogło wydawać, ale trauma powojenna, trauma obozu koncentracyjnego widocznie była tak ogromna, że była silniejsza od tego mającego nadejść szczęśliwego życia. To była moja odpowiedź. I tak sobie myślałam, nie uświadamiając, chociaż po przeczytaniu Zniewolonego umysłu Miłosza to już sobie uświadamiałam, jak ogromną rolę odegrała w jego życiu polityka, naciski polityczne zewsząd, właśnie po II wojnie światowej. Miał się stać sztandarowym komunistycznym pisarzem, tym, który popiera nowy ustrój i pisze entuzjastyczne artykuły na temat tegoż ustroju. No i właśnie, Czesław Miłosz w swoim Zniewolonym umyśle Borowskiego umieścił pod hasłem Beta. Beta, czyli nieszczęśliwy kochanek. Dlaczego nieszczęśliwy? No bo Marię kochał, ale w ostatniej fazie swego życia miał również romans, z tym, że to nieszczęśliwy kochanek może też dotyczyć kraju, ojczyzny, do której wrócił, do nowego ustroju. I ci, jak Prominentni działacze wymagali od niego pewnego określenia się. Czy był oportunistą, określając się entuzjastycznie wobec nowego ustroju, czy też widział jego wady. Bardzo zawsze, nie to, że się śmieję, ale ciekawa jest tu wizja opowiadań oświęcimskich Borowskiego, wizja komunistyczna. Jak miałyby te opowiadania zgodnie z tym wytycznymi komunistów wyglądać? Nie trudno to wyliczyć. Więźniowie powinni zrzeszać się w tajne organizacje. Liderami w tych organizacjach powinni być komuniści. Wszyscy więźniowie Rosjanie występujący na kartach książki powinni byli odznaczać się moralną siłą i bohaterstwem w zachowaniu. Należałoby pokazać zróżnicowanie więźniów według politycznych poglądów. Niczego takiego w opowiadaniach Bety nie ma. A więc nie były one napisane zgodnie z komunistycznymi wytycznymi. I Borowski o tym wiedział, on to czuł. A więc czy był oportunistą, czy się sprzedał nowej władzy, czy jednak starał się zachować ten sposób myślenia i tę niezależność, która go cechowała właściwie zawsze. Jedno sobie Borowski zarzucał, kiedy czytamy jego wspomnienia. On mówił: nikogo nie uratowałem, bo tak naprawdę nie działał w żadnej organizacji podziemnej i kiedy został aresztowany w czasie kotła w Warszawie, to też do takiej organizacji nie należał. Nikogo nie uratował, mówi. To był jego wyrzut sumienia w tym nieludzkim świecie, że nie zrobił niczego dobrego dla innych. Tutaj to się pojawia właśnie w biografii, w tej nowej biografii Borowskiego. Człowiek rozdarty, człowiek skonfliktowany sam ze sobą. Człowiek, który nie umiał ostatecznie się opowiedzieć, zaprotestować, nie zgadzać się, zgadzać się, czyli taki zapętlony wewnętrznie. Wszystko w tej biografii jest i dlatego ta złożoność osobowości Borowskiego uwydatniona w tej książce bardzo mnie do niej przekonała. Jedno, co mnie nie przekonało do tej książki i uważam za zbędne, autorka na karty wprowadza taką wyimaginowaną postać młodego Tadzia, chłopca, który pewnie ma symbolizować młodego Borowskiego żyjącego we współczesnym świecie, bo Tadzio umie posługiwać się komputerem na przykład i dziwi się zadawanym przez autorkę pytaniom. To moim zdaniem było zbędne, niepotrzebne, niczego nie wniosło. Bo sama biografia i tak jest na tyle ciekawa, a osobowość Borowskiego na tyle skomplikowana, że wystarczyło to do stworzenia książki świetnej. I lektura tej książki bardzo dużo mi dała, przyczyniła się do zrozumienia właśnie tej postaci. Postaci ikonicznej w naszej literaturze i kulturze, poprzez to, co po sobie pozostawił, tę twórczość. A właściwie jest tego mało, bo kiedy umierał, miał tylko 28 lat. Więc właściwie całe życie przed nim. Ale czy mógłby tworzyć w socrealizmie? No właśnie. Czyli polecam nie tylko biografię tę właśnie, ale przede wszystkim, bo jest nowa, Marta Byczkowska-Nowak, Nieocalony, Tadeusz Borowski, biografia. Jeżeli głębiej chcecie sięgnąć, to jest T.Drewnowski, Ucieczka z Kamiennego świata, o Tadeuszu Borowskim. Jeszcze głębiej, kiedy chcecie sięgnąć, to jest Czesław Miłosz i Zniewolony umysł. Najgłębiej, kiedy chcecie sięgnąć, no to oczywiście twórczość Borowskiego, czyli opowiadania, wiersze, to, co po sobie pozostawił, tę twórczość literacką właśnie. Czyli biografia Borowskiego na pewno znajdzie się wśród najlepszych książek tego roku u mnie. Zapraszam do dyskusji. Dziękuję. Do zobaczenia.